Dobiegają końca prace w Domu Pomocy Społecznej na osiedlu górniczym w dzielnicy Rusinowa. Już pod koniec marca placówka może przyjąć pierwszych pensjonariuszy, a wcześniej będzie robiony nabór pracowników. Dom pobytu osób starszych powstaje w budynku po byłej szkole podstawowej numer trzydzieści jeden, która mimo protestów mieszkańców dzielnicy została włączona do gminnego zespołu szkół numer dwa na Starym Zdroju.
Trwają prace wykończeniowe w domu seniora w dzielnicy Rusinowa. Jest już wybrany dyrektor, została nim pani Dorota Zarzycka.
Dorota Zarzycka jest wałbrzyszanką, ukończyła Wyższą Szkołę Pedagogiki Specjalnej w Warszawie na kierunku pedagogika specjalna w zakresie pedagogiki resocjalizacyjnej oraz podyplomowe studia w zakresie organizacji pomocy społecznej, a także liczne kursy i szkolenia z zakresu pomocy społecznej. Zawodowo związana była z Terenowym Komitetem Ochrony Praw Dziecka w Wałbrzychu jako pedagog i wychowawca w niepublicznym Domu Dziecka w Wałbrzychu.
Pani dyrektor wkrótce będzie ogłaszać nabór na pracowników tej placówki. Będzie poszukiwać około czterdziestu osób.
Potrzebni są przede wszystkim opiekunowie osób starszych, ale także rehabilitanci czy obsługa techniczna obiektu. Ogłoszenie o naborze pracowników ma się wkrótce pojawić na stronach Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Miejskiego.
Pierwsi pacjenci już będą mogli znaleźć się w połowie marca, czy też na początku kwietnia, dlatego że czekamy jeszcze na dostawę mebli, no i oczywiście na skompletowanie całej załogi.
Budynek będzie dysponował pięćdziesięcioma miejscami dla osób starszych. Koszt jego przebudowy to ponad trzy i pół miliona złotych.
Budynek, w którym jest dom seniora, to była szkoła na, na Rusinowej, więc musiała przejść całą adaptację i oczywiście modernizację. Wybudowano windę, przygotowano pomieszczenia, pokoje dla osób, które będą tam przebywały, także sale terapeutyczne, sale dziennego pobytu i całe zagospodarowanie wokół terenu.
Według planów Urzędu Miejskiego w Wałbrzychu mają powstać w ciągu najbliższych dwóch lat jeszcze dwie lub trzy podobne placówki opiekuńcze. Następna ma mieścić się w budynku po byłej szkole podstawowej przy ulicy Andersa na Białym Kamieniu.